Dzień dobry. Tutaj wasz najmniej ulubiony youtuber Krystian Mixel. No ogólnie filmów nie było przez 3 miesiące, a to jest całkiem sporo. No ogólnie chciałbym wytłumaczyć, dlaczego mnie nie było. Więc tak ogólnie nie chce mi się zbytnio już nagrywać na YouTubie. Jakoś nie mam do tego weny po prostu. Ogólnie nie chciało mi się nagrywać za bardzo tych mikseli. Po prostu nudziło mi się to. No ogólnie to. Potem jeszcze próbowałem nagrać Robloxa i jak nagrywałem Robloxa, to się nawet dobrze bawiłem, ale był taki problem, że z czasem nikt potem w ogóle tego nie oglądał, więc no. Niestety. Już naprawdę mikseli to ja nie chcę nagrywać, bo ogólnie nie chcę też nagrywać już za bardzo na YouTubie, jak już to założyłbym jakiś nowy kanał. Więc no, bo nie chcę już nagrywać na YouTubie, po prostu nie mam jakoś do tego weny, więc no. Myślę, że tam zrobię nowy kanał jak już i tam będę dopiero nagrywać. I jak nagrywałem Roblox, to nawet się dobrze bawiłem, tylko niestety nikt nie chciał tego oglądać i tego, no i też kończyły mi się pomysły, więc no, niestety. No i ogólnie większość tych filmów, tych nowszych z Mixeli, to szczerze większość tych filmów była słaba, więc także no. I też miały słabą oglądalność i się w sumie nie dziwię, bo filmy słabe były większość, więc także no. Ogólnie te Mixele mi się jakoś znudziły. I Robloxa chciałem nagrywać, no i nagrywałem i się, że Robloxa się fajnie nagrywało, tylko niestety nikt tego nie oglądał. Więcej ludzi oglądało Minecrafta, ale Minecrafta to nie chciałem za bardzo, bym wolał ogólnie Robloxa nagrywać. No chciałem ogólnie przejść na ten mapping, ale także nie wiem, co z tym będzie jeszcze, bo no to wszystko takie skomplikowane. No, spróbuję na pewno, ale jak to potem wyjdzie, to się jeszcze okaże. No, po prostu nie chcę mi się nagrywać na YouTubie, nie wiem. Tam możecie w komentarzach pisać, co tam ogólnie byście chcieli, jakbym miał już nagrywać. Zrobię ten ostatni odcinek tego Forwardu, ale dalej myślę, że tych mixeli już nie ma sensu dociągnąć. Więc także dawajcie jakieś pomysły, co ja mógł nagrywać, bo naprawdę Nie wiem. Ogólnie to zawsze tak jakoś. Już wcześniej tam dużo mówiłem raz, że nie chce mi się w ogóle nagrywać tych mikseli. No i tam były już różne jakieś rzeczy, że tam odchodzę. No i niestety, ale ludzie tam pisali, że no nie odchodź, ale potem i tak moich filmów nikt nie oglądał. Więc także, no niestety taka jest prawda. Chociaż w sumie większość moich filmów była bardzo słaba. Nie wiem. Więc tak, jeżeli chcecie, to możecie pisać, co byście chcieli widzieć na kanale ewentualnie. Ale naprawdę nie wiem, co z tym będzie. Więc tak, ja byłem Krystieniu Mixel. Widzimy się w następnych odcinkach. O ile takie będą. Do widzenia.